Budżet województwa śląskiego na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy oficjalnie zatwierdzony. czternastego grudnia radni przegłosowali zaproponowany projekt wcześniej. Dokument uzyskał pozytywną opinię Regionalnej Izby Obrachunkowej.
Trudny, ale inwestycyjny, co najważniejsze, bo gdyby przyjąć tą nomenklaturę gospodarczą sprzed kowida, to nasze dochody budżetowe były dużo, dużo wyższe. No ale ta sytuacja, wiadomo, zaskoczyła cały świat, całą Europę i też ma wpływ na dochody województwa.
Już wiadomo, że będzie to budżet rekordowy pod względem tak zwanych wydatków majątkowych. Na inwestycje władze województwa zamierzają bowiem przeznaczyć ponad siedemset siedemdziesiąt pięć milionów złotych.
Lwia część wydatków to są wydatki majątkowe, czyli inwestycyjne, czyli inwestycje w drogi, w koleje, w służbę zdrowia, w kulturę, wszystkie tak zwane wydatki majątkowe w planetarium, czyli te działania wokół Parku Śląskiego, w samym Parku Śląskim.
Przyznam, że będziemy na pewno kończyć jedną z największych inwestycji, która dzieje się teraz na Śląsku, czyli Śląski Park Nauki i Planetarium. Planujemy go dokończyć do końca sierpnia następnego roku, czyli dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Również modernizacja przepięknego obiektu, a właściwie wnętrza Opery Śląskiej. Właśnie zakończyliśmy i otwarliśmy przetarg na realizację, więc ta realizacja będzie się działa w przyszłym roku i kolejnym. No i to, co jest dla nas ważne, to przede wszystkim ciągłe doposażanie szpitali w różnego rodzaju aparatury, tak żeby usługi dla naszych mieszkańców, nie tylko tutaj Śląska, ale bo przecież mamy pacjentów z całego kraju, żeby były na bardzo wysokim poziomie.
Nie obejdzie się jednak bez zaciągania kredytów.
No ja się cieszę, że dwudziestu sześciu radnych poparło przedmiotową uchwałę, dwudziestu siedmiu W P F, czyli też zobowiązania, które w tym temacie musimy zaciągnąć, żeby realizować te zadania, czyli zadłużenie wzrośnie o około trzysta milionów. Cały czas jest bardzo bezpieczne z uwagi na to, że w latach poprzednich prowadziliśmy bardzo restrykcyjne, restrykcyjną politykę finansową.
Kredyt pomoże we wdrażaniu inwestycji nowych i tych już rozpoczętych. W dobie kryzysu spowodowanego pandemią to odważny krok.
Tutaj jest swego rodzaju ambicja zarządu, żeby zrównoważyć ten budżet, zrównoważyć kredytem, który kiedyś trzeba będzie spłacać, ale też powiedzmy szczerze, że przez ostatnie lata zarząd sobie świetnie radził z tym elementem, że nie zaciągał kredytu na spłatę kredytu. To pokrywaliśmy z środków własnych. To jest wytworzona taka swego rodzaju poduszka finansowa, która w tej chwili no, daje nam jakąś szansę, żeby tak spokojnie ten, spokojniej ten kredyt zaciągnąć.
Podsumowując, budżet województwa na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok opiewa na ponad miliard sześćset sześćdziesiąt sześć milionów złotych po stronie dochodów i miliard dziewięćset sześćdziesiąt milionów złotych po stronie wydatków.
pięćset tysięcy złotych dla Wojewódzkiego Szpitala Specjalistycznego numer cztery w Bytomiu i tyle samo dla Okręgowego Szpitala Kolejowego w Katowicach. Takie środki na rzecz tych placówek przekazała grupa Towarzystwo Finansowe Silesia.
Impulsem do tego działania była rozmowa z panem marszałkiem Jakubem Chełstowskim. Natomiast funkcjonujemy w ramach społecznej odpowiedzialności biznesu w różnych działaniach.
Bierzemy udział w programie koordynowanym przez ministra aktywów państwowych, pana Jacka Sasina. To jest akcja wspierania polskich szpitali i my jako Towarzystwo Finansowe Silesia zostałyśmy wytypowane do udzielenia pomocy właśnie tym dwóm śląskim szpitalom. Także akcja, w której bierzemy udział, to przede wszystkim inicjatywa Ministerstwa Aktywów Państwowych.
Symboliczne czeki dyrektorzy szpitali odebrali w Urzędzie Marszałkowskim Województwa Śląskiego. W placówce w Bytomiu środki zostaną wydane na niezbędny sprzęt do diagnostyki i leczenia.
Lekarze, pielęgniarki, cały personel medyczny już czeka na to, żeby się ziściło i zmaterializowały te, te a, dobrodziejstwa przekazane przez Państwa. I mam nadzieję, że a, nie tyle diagnostyka i leczenie, ale te wyniki tych wszystkich rzeczy, które się dzieje wokół leczenia chorych, będą przysparzać nam tylko pozytywnych emocji, czyli jak najwięcej osób wyleczonych.
Dla naszego szpitala to jest ogromna pomoc. W szpitalu są ogromne braki sprzętowe, więc przede wszystkim te pieniądze pójdą na sprzęt diagnostyczny. Natomiast na jaki, to powiem, że w tej chwili będą decydowali o tym przede wszystkim kierownicy naszych oddziałów, bo musimy ustalić jakieś priorytety.
Każda forma wsparcia dla służby zdrowia jest niezwykle ważna, szczególnie w tych trudnych czasach, podsumowali marszałek województwa śląskiego Jakub Chełstowski i Izabela Domogała, członek zarządu województwa.
Te środki będą dobrze zainwestowane, bo wiadomo, że czas kowida to czas wyzwań, czas trudnych decyzji, ale też niesamowitych potrzeb, potrzeb finansowych, które zostaną bardzo dobrze dla tych szpitali przepracowane i zmaterializowane, bo zawsze, jak to w służbie zdrowia, zawsze czegoś brakuje. Staramy się oczywiście na te potrzeby odpowiadać, ale komfort pacjentów covidowych, komfort innych pacjentów z pewnością dzięki tym środkom wzrośnie.
Milion złotych dla dwóch szpitali wojewódzkich to jest nieoceniona pomoc. Tym bardziej cieszymy się, że ten sprzęt, który trafi jeszcze w tym roku do dwóch tych szpitali, do Katowic i do Bytomia, będzie mógł służyć nie tylko pacjentom, ale naszemu personelowi, nie tylko w dobie kowida, ale mam nadzieję już po pandemii i na pewno będzie służył długie, długie lata.
Władze województwa śląskiego przypomniały również, że w ramach walki z pandemią stworzono w śląskich szpitalach tysiąc trzysta miejsc dla pacjentów.
W dobie pandemii kształcenie personelu medycznego jest priorytetem dla samorządów. Właśnie dlatego w Rybniku ma powstać Wyższa Szkoła Zawodowa o profilu medycznym. Na terenie rybnickiego kampusu podpisano list intencyjny w tej sprawie.
Jakby nam się to udało otworzyć od przyszłego roku, tak, akademickiego, to myślę, że to był dobry czas i myślę, że to jest taki na pewno deadline na dziś. Trzeba załatwić sprawy formalne, te, te powołujące tą instytucję, uczelnię de facto akademicką.
Powstająca placówka ma zapewnić przyszłym studentom nowoczesny dydaktyczny sprzęt symulacyjny oraz możliwość odbycia praktyk.
Tutaj w okolicy mamy trzy w zasadzie bardzo duże szpitale wojewódzkie. Szpital w Rybniku, w Jastrzębiu, szpital psychiatryczny. E, oczywiście ze swoimi problemami, ale jest, są to wspaniałe miejsce do odbywania praktyk i doskonalenia swojego szlifu zawodowego właśnie w zawodzie pielęgniarskim.
Wśród sygnatariuszy tego pomysłu byli między innymi marszałek województwa śląskiego Jakub Chełstowski oraz Piotr Kuczera, prezydent miasta Rybnika.
Uczestniczymy w ważnym wydarzeniu. Te miejsce dedykowane do tego, aby była tu edukacja, było tu szkolnictwo wyższe, dzisiaj uzyskuje kolejny silny impuls ku temu, aby te szkolnictwo wyższe się w Rybniku rozwijało. Tu na pewno chciałem bardzo podziękować panom marszałkom, bo przecież ta inicjatywa województwa śląskiego pokazuje, że współpraca z samorządem szczebla powiatowego, gminnego się po prostu opłaca.
Szanowni Państwo, subregion zachodni województwa śląskiego jest bogaty dobrymi inicjatywami i pomysłami. Jest bogaty we współpracę. Jest subregionem, gdzie mamy różne czasami poglądy, tak jak przy rodzinnym stole. Ale umiemy współpracować dla rzeczy najważniejszych, a zdrowie to rzecz najważniejsza.
Podpisanie listu jest konsekwencją kilkumiesięcznych rozmów i spotkań Związku Subregionu Zachodniego, przedstawicieli Urzędu Marszałkowskiego oraz Urzędu Miasta Rybnika. Za inicjatywą stoją także profesor Joachim Foltys, dyrektor Państwowego Szpitala dla Nerwowo i Psychicznie Chorych w Rybniku oraz inni przedstawiciele środowiska medycznego. Miasta i gminy z województwa śląskiego dostaną zastrzyk finansowy w ramach Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych. Tylko do naszego województwa trafi milion trzysta tysięcy złotych na ten cel. O znaczeniu tej pomocy mówił Jakub Chełstowski, marszałek województwa śląskiego.
Cieszymy się, bo te środki są ważne. My ten rok mamy bardzo trudny, de facto już patrzymy jego końcowi. Chcemy, żeby się zakończył, żeby patrzeć w ten rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy optymistycznie i to są dobre informacje dla Śląska, dobre informacje dla samorządu lokalnego, regionalnego. Tych potrzeb oczywiście zawsze jest dużo więcej niż zgłaszają samorządowcy.
Ale to są realne środki, które się pojawiły.
Samo wsparcie jest bezzwrotne. Dla przykładu aż siedem kluczowych inwestycji dzięki tym pieniądzom zrealizuje miasto Świętochłowice, które otrzymało od, od rządu dwadzieścia osiem milionów złotych.
Te pieniądze, które rzeczywiście są deklarowane pomocy, na pomoc dla Świętochłowic, one są gigantyczne w skali inwestycji, które, czy działań, jakie były realizowane w mieście Świętochłowice do tej pory w całej historii miasta, to są pieniądze na niespotykaną skalę.
Władze Świętochłowic zacierają ręce, bo dzięki pieniądzom poprawi się infrastruktura sportowa, zostaną wyremontowane drogi, a także możliwa będzie modernizacja Młodzieżowego Domu Kultury, budowa przedszkola i rewitalizacja terenu parkowego. Ale przede wszystkim zostaną wybudowane drogi na terenach inwestycyjnych.
Stąd też trzy projekty, które zostaną zrealizowane, to są trzy projekty drogowe. Mówię tutaj o zjeździe z D T S-ki, który otwiera nam teren na Uroczysku trzydzieści hektarów dla potencjalnych inwestorów. Mówimy tutaj o ulicy Zielonej w okolicach Zgody, gdzie również otwieramy się na tereny, na kolejne tereny inwestycyjne, co znowu da nam kolejne dochody w kolejnych latach. No i mówimy o sztandarowej, flagowej ulicy, ulicy Łagiewnickiej w dzielnicy Chropaczów. Inwestycja generalnie na siedemdziesiąt milionów, prawie siedemdziesiąt milionów, inwestycja, którą będziemy współrealizować z tramwajami śląskimi.
Spośród innych miast i gmin regionu z Rządowego Funduszu środki otrzymają także między innymi Ruda Śląska ponad dziewiętnaście milionów złotych, Mysłowice blisko trzydzieści siedem milionów i Tychy piętnaście milionów złotych. Spora kwota powędruje również do Siemianowic Śląskich, Katowic, Bojszów i Bierunia.
W tym pierwszym rozdaniu ponad dwieście dwadzieścia sześć milionów złotych na szeroko pojęte drogi, wsparcie dla szkół, termomodernizację, przebudowy sto trzydzieści milionów, kolejne dwadzieścia milionów na hale sportowe, mnóstwo większych bądź mniejszych inwestycji rozrzuconych po całym województwie na kwotę ponad stu trzydziestu milionów złotych.
Pełną listę miast i gmin oraz inwestycji, które zostaną zrealizowane w ramach Funduszu Inwestycji Lokalnych, znaleźć można na stronie Urzędu Wojewódzkiego.
Intersilesia to nazwa projektu, którego głównym celem jest kompleksowe wsparcie dla przedsiębiorców z województwa śląskiego, wspomagające proces wchodzenia na zagraniczne rynki. Szczegóły przedstawiono w Urzędzie Marszałkowskim Województwa Śląskiego podczas specjalnej konferencji.
Bardzo ważny projekt budujący nową jakość, jeżeli chodzi o podejście do biznesu, do gospodarki województwa śląskiego, fachowe doradztwo, możliwość pokazania się na rynkach międzynarodowych. Myślę, że to jest to, czego Śląsk na dzień dzisiejszy potrzebuje, jeszcze bardziej wzmocnić tą Tą kwestię małych i średnich firm, które w wyniku pandemii oczywiście w skali światowej, tak jak powiedziałem, mogą pokazywać swoje możliwości.
Wartość projektu przekracza dwadzieścia osiem milionów złotych, z czego ponad dziewiętnaście milionów pochodzi ze środków unijnych. Projekt będzie realizowany przez Fundusz Górnośląski w partnerstwie z Urzędem Marszałkowskim Województwa Śląskiego. Najważniejszym założeniem jest stworzenie Centrum Internacjonalizacji przy Alei Roździeńskiego w Katowicach.
W sołectwie Rudy zakończyły się dwie ważne inwestycje: termomodernizacja budynku przedszkola oraz remont ponad kilometrowego odcinka ulicy Cysterskiej, prowadzącej do pocysterskiego zespołu klasztorno-pałacowego i parku.
Ja się zawsze cieszę, jak przyjeżdżam do małych gmin, gdyż się sam wywodzę ze stowarzyszenia Tychy naszą małą ojczyzną. Może Tychy to, jakby to powiedzieć, większa gmina, ale ten lokalny patriotyzm gdzieś tam jest dla mnie bardzo ważny. Cieszę się, że udało się tutaj dość sprawnie przeprowadzić inwestycje ze środków unijnych. To też pokazuje pewną efektywność, która łączy samorząd regionalny i lokalny. My zarządzamy tym programem operacyjnym w różnych wersjach, w różnych odmianach, a gminy lokalne te programy i te projekty materializują, a szczególnie tutaj de facto gmina bardzo turystyczna, pokazująca ten wyjątkowy charakter województwa śląskiego w różnych odmianach.
Jak podkreślił marszałek województwa śląskiego, inwestycje związane z termomodernizacją oraz odnawialnymi źródłami energii są planowane również w kolejnych latach.
Wojewódzkie Pogotowie Ratunkowe w Katowicach otrzymało dziesięć nowych ambulansów. To najbardziej zaawansowane pojazdy, które zostały skonstruowane i wyposażone do transportu, zaawansowanego leczenia i monitorowania pacjentów. Trafią one do Katowic, Gliwic, Bytomia, Tychów, Świętochłowic oraz Żor. Ich koszt wyniósł w sumie cztery miliony czterysta tysięcy złotych.
I bardzo się cieszę, że w tym przedświątecznym czasie taki tutaj dla ratowników skromny prezent ze strony szerokiej współpracy Urzędu Marszałkowskiego po to, by mogli wozić pacjentów, ratować życie, nieść pomoc w komfortowych warunkach nie tylko dla pacjentów, ale również dla siebie.
Województwo śląskie pragnie zadbać o zdrowie mieszkańców, które jest szczególnie ważne w tym trudnym, pandemicznym czasie, stwierdził wicemarszałek Wojciech Kałuża.
Jestem przekonany, że to nasze wsparcie przyczyni się dość znacznie do poprawy bezpieczeństwa ratownictwa w województwie śląskim. Jednak ten sprzęt to tak naprawdę kluczowa sprawa w pracy ratowników medycznych, aby dotrzeć na miejsce sprawnie.
Na zakup nowych karetek udało się pozyskać pieniądze w ramach Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego oraz dzięki wsparciu województwa ze środków Regionalnego Programu Operacyjnego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego.
Bo takie były założenia, że to w tym roku, w roku covidowym, w roku pandemii, te szpitale miały być doposażone sprzętem, miały być przeprowadzone stosowne inwestycje, zabezpieczenia śluzy. To się dzieje, więc szanowni państwo, jesteśmy gotowi na trzecią falę pandemii, że ona przyjdzie.
Bardzo serdecznie dziękujemy zarządowi województwa, że pamiętał o nas, że wspiera nas. Tutaj przede wszystkim chciałem złożyć podziękowania panu marszałkowi.
Aktualnie Wojewódzkie Pogotowie Ratunkowe w Katowicach posiada sto trzydzieści ambulansów, w tym siedemdziesiąt osiem systemowych. Te pojazdy specjalistyczne zmienia się średnio co pięć lat. W drugim kwartale przyszłego roku planowany jest zakup kolejnych dziesięciu takich jednostek.
Po torach w regionie jeździ nowy pociąg. To pociąg mistrzów. Niezwykła maszyna z wizerunkami znakomitych polskich lekkoatletów będzie kursować na wszystkich liniach obsługiwanych przez Koleje Śląskie.
Takie inicjatywy kreują, jestem z nich bardzo dumny. Myślę, że to cieszy oko. Widziałem, jak przeszedłem się po pociągu, przy każdym fotelu praktycznie jest zdjęcie naszych ambasadorów, naszych wspaniałych sportowców z ich wynikami. Myślę, że to też mini lekcja edukacji, fajnie zaprojektowane, fajnie wykonane.
Pociąg ma być doskonałą promocją sportu i imprez sportowych, które odbędą się w przyszłym roku w naszym regionie.
Wydaje mi się, że możemy spokojnie powiedzieć, że dzisiaj nie ma w Polsce ani w Europie drugiego takiego stadionu jak Stadion Śląski, który ma tak wspaniałą legendę. I do tej legendy w przyszłym roku dopiszą się kolejne cztery duże wydarzenia międzynarodowe. To przede wszystkim pierwszy, drugi maj Mistrzostwa Świata Sztafet, koniec maja, ostatni weekend majowy to drużynowe Mistrzostwa Europy Superliga i proszę pamiętać jeszcze o dwóch memoriałach Janusza Kusocińskiego i memoriale Kamili Skolimowskiej.
I, i życzymy sobie tego, aby, aby właśnie imprezy, które będą w przyszłym roku, mogły odbyć się z publicznością, żeby ten stadion się zapełnił widzami, bo jak wiemy, ten głód lekkoatletyki na Śląsku jest duży, ale to też jest ogromna, ogromne i wyzwanie organizacyjne, ale też świetna okazja, aby promować województwo nie tylko i stadion wśród mieszkańców, ale przede wszystkim skupić się na osobach spoza województwa śląskiego, a także spoza kraju.
Niedawno Stadion Śląski otrzymał nazwę Narodowego Stadionu Lekkoatletycznego. Promocja lekkiej atletyki w regionie jest zatem mile widziana. To już trzeci pociąg specjalny w ofercie Kolei Śląskich.
Ja bym tak jeszcze chciał porównać ten za naszymi plecami pociąg do naszych mistrzów sportu, bo tych porównań można naprawdę bardzo dużo zrobić. Do tej, do tych warunków fizycznych. Za naszymi plecami ten skład ma naprawdę bardzo dobre te warunki. Prędkość maksymalna sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, przyspieszenie też bardzo dobre, a to, co wszystkich zawsze interesuje, cztery silniki elektryczne łącznie o mocy ponad dwa tysiące siedemset koni mechanicznych. Tak więc no, można powiedzieć, że Te, te warunki fizyczne są bardzo podobne do naszych mistrzów. Podobna moc.
Na pociągu znalazły się wizerunki ambasadorów województwa i Stadionu Śląskiego: Anity Włodarczyk, Pawła Fajdka, Justyny Święty-Ersetic i Ewy Swobody.